Witajcie na kolejnym naszym spotkaniu. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat serumów. Przywitajmy się z Marią Mularczyk, która jest ekspertem odnośnie kosmetyków marki Tiande. Serum odbudowujące w kapsułkach do skóry wokół oczu. Jak wiecie, są rozgraniczenia między kosmetykami na okolice oka i kosmetykami właśnie na twarz. Trzeba się tego pilnować, ponieważ nie wszystkie kosmetyki są stricte powiązane i mogą tutaj okolice oka, która jest bardzo wrażliwa, stwarzać problemy. Także tego trzeba się trzymać, dlatego my teraz będziemy mówić właśnie o kapsułkach do skóry wokół oczu. Widzę tutaj, że Ania gorąco poleca to serum. Postaram się pokazać. Niestety widać tylko, że jest Facebook user, nic nam się tutaj nie pobrało, ale to jest Ania i poleca właśnie serum. Także słuchajcie, polecenia są, myślę, że warto wykorzystać i sobie zakupić taki produkt. Oddaję Ci głos, Mario. Dla kogo i jak tutaj to serum może przysporzyć nam przyjemności, żeby ta skóra wokół oczu była taka, jak trzeba.
Tak, kolejne serum, również bardzo wydajne w postaci 36 takich rybek, kapsułek do pielęgnacji okolicy oka. Przede wszystkim chroni skórę ze zmianami związanymi z wiekiem. Chodzi tutaj o redukcję wolnych rodników, no i oczywiście uzupełnienie deficytu wilgotności. To serum również nie zawiera konserwantów. Oparte jest na wyciągu z dwuletniego wiesiołka. Chodzi tutaj o formę bardzo przyswajalną przez skórę i taką, która również pozwala uzupełnić deficyt lipidów, jak wiemy, których brakuje w okolicy naszego oka. Gruczołów łojowych tam jest bardzo niewiele, więc zmarszczki w okolicy oka pojawiają się bardzo szybko. Ten produkt, ten kosmetyk pozwala szybko uzupełnić niedobory w tym względzie i efekt jest naprawdę natychmiastowy. Kapsułka jest wielkości kapsułki serum do twarzy, więc zwykle jego wydajność przekłada się również na stosowanie nie tylko pod oczy, żeby ją zużyć całkowicie przy jednym jej otworzeniu, Mamy tutaj nadmiar kosmetyku, który możemy zastosować na całą twarz. Co jest tutaj dodatkowo w tym produkcie? No przede wszystkim poza ceramidami i jożobą jest prymulka. Jest to silny antyoksydant, ale także doskonały produkt, doskonały ekstrakt czy składnik aktywny, który wycisza. Wycisza skórę, która jak wiemy w okolicy oka jest znacznie bardziej wrażliwa w porównaniu z resztą twarzy. I co mogę powiedzieć? Nawilżenie, ale środków nawilżających do pielęgnacji okolicy oka mamy dużo. Rzecz polega na tym, żeby zatrzymać wilgotność w skórze dotyczącej właśnie pielęgnacji okolicy oka i w tym pomaga jojoba, ceramidy i wiesiołek. Wiesiołek dwuletni ma formę bardzo dobrze przyswajalną. Produkt nie tłuści skóry, wchłania się niemal natychmiast, jest bardzo delikatny, a skóra po nim nie łuszczy się, nie mamy problemu tak zwanej rybiej łuski na powiece i wyraźny efekt spłycania zmarszczek w okolicy oka, a także na samej powiece. Bardzo przyjemny produkt, znowuż kompatybilny do zabrania w każdą podróż i pozwalający na wyjazdach na przykład ograniczyć zabieranie ze sobą całej gamy kosmetyków. Można go stosować bezkarnie przez miesiąc, bez względu na wiek, a w przypadku skóry dojrzałej może nam towarzyszyć na stałe, naprzemiennie z serum, które dobieramy odpowiednio do ukierunkowania. Czyli jeżeli występuje problem dodatkowo przywrócenia, załóżmy, równowagi w skórze, dodania powera skórze bądź przebarwieniom, a ten może być tak zwanym przewodnim przy cerze dojrzałej.
No właśnie, więc tak jak Maria powiedziała, zatrzymuje wodę w skórze i to jest mega ważne, ponieważ jeżeli woda bardzo szybko się ulatnia, to nasza skóra tutaj wokół oczu jest bardziej narażona na zmarszczki, tak? A nie chcemy tego i żadna z nas w żadnym wieku, w jakim jesteśmy, nie chce mieć zmarszczek wokół oczu, zmarszczek mimicznych, kurzych łapek, czy jak to inaczej można nazwać, więc tutaj możemy zadbać o tą skórę, tak? Po drugie, nakładamy też takim ruchem kolistym, co też daje taki mikromasaż i usuwa toksyny z organizmu, tak? Przemieszcza limfę i też jak mamy problemy z jakimiś opuchnięciami, tak, no to też tutaj aplikacja tego produktu od zewnątrz do środka, od zewnątrz do środka oka ułatwi nam po pierwsze aplikowanie, po drugie da nam mikromasaż i też ten efekt napięcia skóry i zmniejszenia zmarszczek będzie bardziej widoczny, jeżeli tylko troszeczkę więcej czasu na to poświęcimy, tak? Także tutaj myślę, że produkt no, bardzo fajny, godny polecenia, zresztą jak same widzicie, dziewczyny tutaj polecają te produkty. Jeżeli chcielibyście i interesuje Was ta informacja i interesuje Was ten produkt, pokazuję właśnie, że to serum bardzo ładnie i też delikatnie pachnie, także słuchajcie, same superlatywy, jeżeli Wam się podoba, jeżeli chcecie wypróbować serum w kapsułkach, czy w serum do twarzy, czy do oczu, jak najbardziej, także tutaj jak najbardziej możecie zamawiać, jeżeli macie ochotę dopytać, jeżeli coś jeszcze chcecie wiedzieć, tak?
Dodałabym tylko, że poza czasem, który przeznaczamy do pielęgnacji, ważna jest przede wszystkim konsekwencja w stosowaniu. Wiadomo, że efekt będzie widoczny, odczuwalny tu i teraz, ale to będzie dotyczyło głównie cery młodej. Jeżeli jest cera dojrzała, zmęczona, wymagająca regeneracji, tutaj głównie zwróciłabym uwagę na konsekwentne, regularne stosowanie do wyczerpania opakowania.
Dokładnie, to też trzeba chwileczkę na to poczekać, żeby ten efekt zobaczyć, tak? To nie będzie po pierwszej aplikacji serum na tą okolicę, no bo to nie jest różdżka wróżki, że za jednym razem od razu będzie super efekt, także tak jak tutaj Maria wspomina, wszystko, co jest związane z pielęgnacją, rozciąga się w czasie i dopiero po czasie widać efekty. A za dzisiaj Wam bardzo dziękujemy. Dziękuję Ci, Mario, bardzo za to, że poświęciłaś ten czas. Dziękuję Wam. Dziękuję.
Ja również dziękuję za uwagę i myślę, że do usłyszenia.
Trzymajcie się. Cześć.
Cześć!